Tu był kiedyś piękny brzozowy las. Ale właśnie mówię, że był. Wycięty w pień. Paręset, jak nie tysiące drzew. I to wycinka rozpoczęła się w okresie lęgowym ptaków. I wszystko zgodnie z przepisami. I po co my mówimy o jakiejś tam ochronie przyrody? Zobaczcie sami. Ten las był schronieniem dla setek tysięcy ptaków, dla dziesiątek zwierząt. I nie ma. I nie ma. I zostanie sprzedaną, działki zostaną sprzedane przez jakiegoś tam pewnie dewelopera. I każdy ma to w głębokim poważaniu. Najgorsze jest to, że to wszystko właśnie jest zgodnie z obowiązującym prawem. I nikt na to nic nie poradzi. Nic powiem więcej. Nawet nie chcę poradzić.